Dla n należącego do zbioru liczb naturalnych liczba n plus jeden nie jest podzielna przez trzy. Wykaż, że liczba dwa n kwadrat dodać cztery n jest podzielna przez trzy. Zacznijmy od tego, jak wyznaczyć to, że liczba n plus jeden nie jest podzielna przez trzy. To znaczy, że przy dzieleniu przez trzy daje resztę albo jeden, albo dwa. Czyli ta liczba n plus jeden może być zapisana albo trzy k plus jeden, czyli liczba podzielna przez trzy plus jeden, czyli dająca resztę jeden, lub nasza liczba n plus jeden może być zapisana jako trzy k plus dwa, czyli dająca resztę dwa, gdzie k należy do naturalnych. I co z tego wynika? Możemy wyliczyć z tych dwóch warunków naszą wielkość n. Przerzucając jedynkę na prawą stronę i tu, i tu, nasza wielkość n może być zapisana jako albo trzy k, gdzie k należy do naturalnych, lub n będzie równe po przerzuceniu trzy k plus jeden, gdzie k należy do naturalnych. Mamy jakby dwa odrębne zadania. Pierwszy przypadek, drugi przypadek. Analizujemy pierwszy przypadek, czyli to całe wyrażenie. dwa n kwadrat dodać cztery n jest równe. I w miejsce n z tego pierwszego przypadku wstawiamy trzy k. Wstawiamy w to miejsce i w to miejsce. dwa razy trzy k do kwadratu dodać cztery razy trzy k. Mamy teraz wykazać, że to wyrażenie będzie podzielne przez trzy. Jeżeli podzielne przez trzy, to musi zakończyć się działaniem trzy razy coś naturalnego. Zobaczmy. Dwójkę przepisuję. trzy k i do kwadratu to jest dziewięć k kwadrat. A tutaj mamy dodać dwanaście k. Po wymnożeniu osiemnaście k kwadrat dodać dwanaście k. I tak jak powiedziałem, to wyrażenie, które jest w poleceniu, będzie podzielne przez trzy, jeżeli zapiszemy jako trzy razy coś. Ja wiem, że można byłoby wyłączyć przed nawias sześć k, ale nam wystarczy wyłączyć przed nawias tylko i wyłącznie trójkę.
I co będzie w nawiasie? osiemnaście k kwadrat na trzy to jest sześć k kwadrat. dwanaście k na trzy dodać cztery k. Jeżeli wykażemy, że to, co jest w nawiasie, jest wielkością naturalną, to kończy dowód. Po pierwsze, k jest wielkością naturalną. Podniesione do kwadratu daje wielkość naturalną. Pomnożone przez sześć, ten pierwszy wyraz, nie ma wątpliwości, jest wielkością naturalną. cztery razy wielkość naturalna jest to wielkość naturalna. I mamy w tym nawiasie dodawanie dwóch wielkości naturalnych, czyli sumą też jest wielkość naturalna. Wniosek. Mogę zamiast tego całego nawiasu wprowadzić nową literkę. Na przykład niech to będzie m. Czyli mogę zapisać jako trzy m, gdzie stwierdziłem, że to m jest naturalne. Czyli w ten sposób wykazałem, że pierwszy przypadek jest podzielny przez trzy. Przechodzimy do drugiego przypadku. To jest to same, to samo wyrażenie, czyli dwa n kwadrat dodać cztery n, ale teraz w miejsce n wstawiamy to wyrażenie. Czyli w to miejsce i w to wstawiamy trzy k plus jeden. Tu będzie do kwadratu, dodać cztery i w nawiasie trzy k plus jeden. No i zaczynamy przekształcać. Tu mamy wzór skróconego mnożenia. Więc tak, dwójkę przepisuję. Natomiast jeżeli to jest wielkość A, to jest B, A plus B i do kwadratu, to jest pierwszy wyraz do kwadratu, plus podwojony iloczyn, dwa razy pierwszy wyraz i razy drugi wyraz, i plus jeszcze drugi wyraz do kwadratu. To jest ten wzór skróconego mnożenia. Natomiast dalej mnożymy. cztery razy trzy k to jest plus dwanaście k i cztery razy jeden to jest jeszcze plus cztery.
Zrobię porządek w tym nawiasie kwadratowym. Dwójka do przepisania, nawias już będzie okrągły. trzy k i do kwadratu dziewięć k kwadrat. dwa razy trzy k i razy jeden plus sześć k. jeden do kwadratu jeden. Przepisuję resztę. Plus dwanaście k i plus cztery. Teraz wymnażam tę dwójkę. dwa razy dziewięć k kwadrat, osiemnaście k kwadrat. dwa razy sześć k plus dwanaście k. dwa razy jeden plus dwa. No i do przepisania te dwa ostatnie wyrazy, plus dwanaście k i plus cztery. Można zredukować wyrazy podobne. Zaczynamy od osiemnaście k kwadrat, a potem plus dwadzieścia cztery k i plus sześć. Przypominam, mieliśmy wykazać, że ma być to podzielne przez trzy. Więc czy uda nam się wyłączyć trójkę przed nawias? Tak, ponieważ tu jest osiemnastka, dwadzieścia cztery, szóstka, da radę. Trójkę przed nawias i w nawiasie. osiemnaście k kwadrat przez trzy, sześć k kwadrat, dwadzieścia cztery k przez trzy dodać osiem k, sześć przez trzy dodać dwa. No i w podobny sposób zobaczymy, czy to, co w nawiasie za trójką, będzie liczbą naturalną. Po kolei. No pierwszy wyraz jest podobny jak w poprzednim działaniu, czyli wielkość naturalna do kwadratu i razy sześć jest wielkością naturalną. osiem razy wielkość naturalna też jest wielkością naturalną. Dwunastka, dwójka jest liczbą naturalną. Naturalna. A zatem podsumowanie jest takie, że suma tych trzech liczb naturalnych jest też liczbą naturalną. No i teraz kwestia jest taka, żeby zamiast tego nawiasu podstawiać jakąś nową literkę, żeby ładniej to wyglądało, na przykład literkę T. Czyli uzyskamy wynik trzy T, gdzie pokazaliśmy, że T należy do zbioru liczb naturalnych.
A zatem w dwóch przypadków liczby niepodzielnej przez trzy, czyli takiej, która daje resztę jeden i takiej, która daje resztę dwa, w obu przypadkach to całe wyrażenie dwa n kwadrat plus cztery n jest podzielne przez trzy, co kończy dowód.